W poprzedniej części tej historyjki Anka okłamuje mamę, że idzie na noc do Zoi. Tak naprawdę dziewczyna jedzie do Łodzi, miasta oddalonego od domu o wiele kilometrów. Anka ma nadzieję spotkać tam Damiana z aplikacji randkowej. Zoja, martwiąc się o swoją przyjaciółkę, mówi prawdę Kaziowi i Krysi. Okazuje się, że Ania nie odbiera telefonu i nie można się z nią skontaktować. Nikt nie wie, czy u niej wszystko w porządku i gdzie tak naprawdę podziewa się dziewczyna. Zapraszam Was do obejrzenia drugiej części tej historyjki na kanale Bajolanki. Subskrybujcie kanał i zostawiajcie łapki w górę. Miłego oglądania! Haha, wreszcie jestem na miejscu. Zaraz spotkam Damiana, miłość mojego życia. Aj, wiem, że nigdy go nie widziałam na żywo, dzisiaj pierwszy raz, ale tak zakochałam się w nim. Pisaliśmy wiele godzin i zdążyłam go poznać przez tą aplikację randkową. Jest wspaniałym chłopakiem. Tylko zaraz, miał na mnie czekać na dworcu. Gdzie on jest? Och, nie bardzo wiem, dokąd mam pójść. Dzień dobry, mogę ci w czymś pomóc? Zgubiłaś się, dziewczynko? Nie, umówiłam się tutaj z chłopakiem, ale nigdzie go nie widzę. Rozumiem, rozejrzyj się jeszcze, a gdybyś czegoś potrzebowała, będę tutaj. Bardzo dziękuję za pomoc. Hej, no gdzie on jest? Przecież miał na mnie czekać. A, Anka, to ty, prawda? Ja? A ty to kto? Ja jestem Damian. Co? Niemożliwe. Na zdjęciach wyglądałeś zupełnie inaczej. Okłamałeś mnie. Oj tam, oj tam, chodź, pójdziesz ze mną. Nigdzie z tobą nie pójdę. Jesteś o wiele starszy niż na zdjęciach. Mówiłeś, że masz czternaście lat, tak jak ja. Ach tam, e, czternaście czy trzydzieści pięć, co to za różnica? Ogromna. Dzięki. Zmarnowałeś mój czas, niepotrzebnie tu przyjechałam. Słuchaj, mała, pójdziesz ze mną, to porwanie. Twoja rodzinka nieźle mi za ciebie zapłaci. Co? Moja rodzinka? Oni nie mają kasy, oszalałeś? Już ja wiem, kim jesteś. Znam cię doskonale i wiem, że twoja rodzina jest bardzo bogata. Dalej, idziesz ze mną. Zostaw mnie! Jak będziesz krzyczała, to wyciągnę broń z kieszeni i źle się to dla ciebie skończy. Dalej, idziemy. O nie, naprawdę moja rodzina nie ma pieniędzy. Coś ci się pomieszało.
Nadal nie odbiera. Cały czas ma wyłączony telefon. Zgłosiłem jej zaginięcie, ale wiesz, jak to jest. Policja zaczyna poszukiwania dopiero po dwudziestu czterech godzinach od zaginięcia dziecka. To jest jakiś żart. Niech od razu zaczną jej szukać. Kaziu, jesteś policjantem, wymyśl coś. Kochanie, ja pojadę do tej Łodzi. Wezmę auto i pojadę. Będę jej szukać. No i gdzie będziesz jej szukać? Tak po mieście? Nie wiem, najpierw pojadę na dworzec. Wezmę wykaz z kamer. Zobaczę, co tam monitoring mi pokaże. Gdzie wysiadła, z kim poszła. Dobrze, jedź i, i dzwoń do mnie co chwilę, żebym wszystko wiedziała, dobrze? I jasne, będę dzwonić. Pani Krysiu, Kubuś zasnął. Udało mi się go uśpić. No dziękuję ci, Zoja, ale wiesz co, strasznie się na tobie zawiodłam. Jak mogłaś jej pozwolić wsiąść do tego pociągu? Wie pani co, no jest mi strasznie wstyd, strasznie mi głupio, nie wiem, co mam powiedzieć. Sama jestem załamana, dlatego powiedziałam państwu prawdę. Ja naprawdę nie chciałam, żeby ona tam jechała. Cały czas jej mówiłam, że to bardzo zły pomysł. Proszę się na mnie nie gniewać. No dobrze, przecież ona ma swój rozum. Mogła nie wsiadać. Będę do niej dzwonić, może w końcu włączy telefon. Cały czas jest wyłączony. Tak, cały czas wyłączony. Ojej, a gdzie pan Kaziu? Pojechał do Łodzi, będzie jej szukał. Proszę cię, błagam, wypuść mnie. Nie, i nie dyskutuj ze mną. Jak dostanę okup, to nic ci się nie stanie. Jak będziesz grzeczna, to nic ci nie zrobię. Ale jaki okup? Moja rodzina nie jest bogata. Naprawdę coś ci się pomyliło. Z kimś mnie pomyliłeś. Już ja wiem, kim ty jesteś. Jesteś Anka, a twoja rodzica ma kupę forsy. Nieprawda. My jesteśmy przeciętną rodziną. Nie jesteśmy bogaci. Kłamiesz, kłamiesz i to bardzo. Nie podoba mi się to. Postarałem się, aby było ci tutaj u mnie miło. Zrobiłem wszystko, żebyś tutaj dobrze spędziła czas, ale mam nadzieję, że twoja rodzinka szybko mi za ciebie zapłaci. Nikt ci nie zapłaci, bo nikogo z nas nie stać na to, żeby ci zapłacić. Nie stać? Już ja wiem, ile masz pieniędzy. Dalej chodź, pokażę ci, gdzie będziesz spała. No chodź. No idę, idę. Wiem, że będzie cię korcić, żeby stąd uciec, ale dobrze ci radzę, lepiej nie próbuj. Jesteśmy na czwartym my piętrze. Jak skoczysz, nie przeżyjesz albo się połamiesz, także lepiej tego nie rób. Nie będę skakać, mam lęk wysokości.
Stworzyłem dla ciebie bardzo miły kącik. Doceń me starania.
Wypuść mnie, proszę. Zapłacę ci tyle, ile mam w portfelu. Mam jakieś trzysta złotych. To tylko tyle, nie mam nic więcej.
<laughs> trzysta złotych. Twoja rodzinka. Och, już ja zażądam niezłego okupu. Co najmniej pięćset tysięcy.
Ale my nawet tyle nie mamy. Nawet nie mamy od kogo pożyczyć.
Tutaj będziesz spała. Jestem dobrym człowiekiem. Nie jestem jakimś tam zbirem. Przygotowałem dla ciebie mnóstwo książek i dobre jedzenie. Nawet soczki owocowe ci kupiłem. Doceń to, bo ja naprawdę nie jestem zły. Potrzebuję kasy i tyle.
Och, źle wybrałeś, naprawdę źle.
Jasne, jasne. Wszyscy tak mówią, a tak naprawdę macie mnóstwo siana.
Nie mamy, przysięgam ci.
Dobra, teraz się rozsiądź, a ja niedługo wrócę.
Dokąd idziesz?
Załatwić pewne sprawy. A później zadzwonimy do twojego taty, milionera, który zapłaci mi za ciebie.
Co? Jak ja nawet nie mam taty? Ja mam tylko ojczyma, on jest policjantem, nie zarabia dużo.
Ty kłamczucho, nieładnie tak kłamać.
O nie, on mnie z kimś pomylił. On myśli, że ja jestem jakąś tam Anką, że to nie ja. Ja nie wiem, co ja mam teraz zrobić. Mój telefon, zadzwonię do mamy. O nie, jest rozładowany. Przecież ładowałam go do pełna. Jak to się stało, że się rozładował? Nadal nic, cały czas wyłączony. Na pewno jej się rozładował, bo tyle razy do niej dzwoniłam.
Tak, pewnie dlatego się rozładował, ale ja też bym no- dzwoniła na pani miejscu. Nie mam pojęcia, jak pani pomóc, co mam zrobić.
Nic nie zrobimy, Zoja. Teraz musimy tylko czekać. Mam nadzieję, że Kaziu ją znajdzie. Może na dworcu ktoś ją widział. Może wie, gdzie poszła.
Oby tak było, pani Krysiu. Strasznie mi przykro, że tak się stało. Wieczorem.
Przepraszam panią bardzo. Widziała pani może tę dziewczynkę?
Nie, ale ja tutaj niedawno przyszłam. Czekam na pociąg.
O rety, a pani? Może pani ją widziała?
Nie, bardzo mi przykro, nie widziałam takiej dziewczynki.
No dobrze, dziękuję. Przepraszam panią bardzo. Może pani widziała tę dziewczynkę?
I don't understand you.
O rety. O, tam ktoś jest, jeszcze tam zapytam. Przepraszam bardzo.
Tak? W czym mogę panu pomóc?
Widziała pani może tę dziewczynkę?
Yy, tak, widziałam ją dzisiaj rano na dworcu, była tutaj.
O rety, naprawdę. Wie pani może dokąd ona poszła?
Najpierw powiedziała mi, że przyjechała do chłopaka, a potem poszła z jakimś starszym od siebie gościem.
A jak ten gość wyglądał? Może mi go pani opisać?
Tak, myślę, że tak.
Wspaniale, w takim razie będę pani bardzo wdzięczny.
Czy coś się stało?
Obawiam się, że ona została porwana. Ma wyłączony telefon, nigdzie nie możemy jej znaleźć.
Oj, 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 dobrze, w takim razie pośpieszmy się. Opiszę panu dokładnie, jak ten gość wyglądał, w co był ubrany, jaką miał fryzurę.
Dobrze, bardzo pani dziękuję.
No i jak tam, Aneczko, jak się masz?
Bardzo źle. Bardzo bym chciała pójść do domu. Telefon mi się rozładował. Daj mi ładowarkę. Naładuję go i zadzwonię do mojej mamy. Strasznie się o mnie martwi na pewno.
<laughs> Chciałabyś, ale co ty myślisz, że ja jestem jakiś szczurnięty? Oczywiście, że ci nie dam ładowarki.
Mówiłeś, że będziesz chciał zadzwonić do mojej rodziny. Zróbmy to teraz.
Nie, zrobimy to jutro. Dziś już jest za późno. Jutro zadzwonimy z samego rana i powiemy im, że mają mi dać pięćset tysięcy za ciebie.
Nikt ci tej kasy nie da. Jesteś wariatem. My nie mamy takiej kasy.
Nie mów tak do mnie. Chyba zapomniałaś, że jestem starszy. Trochę szacunku się należy.
O, o proszę cię, wypuść mnie do domu.
Wypuść mnie, wypuść mnie. Gadasz jak zacięta stara płyta. Powiedziałabyś lepiej coś ciekawego. Umiliłabyś mi jakoś czas. Ale z ciebie nudziara. Ach, dobrze, pora spać. Pamiętaj, drzwi są zakluczone. Jak będziesz próbowała uciec...
Nie będę, obiecuję. Tylko nie rób mi krzywdy.
Jak będziesz próbowała uciec, to będę zmuszony zrobić ci krzywdę. Kładź się spać. Jutro czeka cię ciężki dzień. Posprzątasz, pogotujesz, porobisz dla mnie różne rzeczy. Łahahaha.
O, po co ja tutaj przyjechałam? Dlaczego byłam taka głupia? Czemu nie posłuchałam Zoi? O, gdybym jej posłuchała, byłabym teraz w domu albo u niej na nocowaniu i świetnie byśmy się bawiły. Och, jaka ja jestem o, nieodpowiedzialna! Jak mogłam przyjechać do obcego gościa? Czy on mnie kiedyś wypuści? Czy wrócę jeszcze do domu? O, mama na pewno strasznie się o mnie martwi.
Umawianie się z nieznajomymi jest naprawdę niebezpieczne. Kochani, dajcie znać w komentarzu, czy wy również martwicie się o Ankę. Zasubskrybujcie kanał Bajolanki, bo już w kolejnej części tej historyjki dowiemy się, czy Anka wróci do domu. Do usłyszenia w kolejnych odcinkach na kanale Bajolanki oraz na kanale TOPIK i Topcia. Pa!